Cztery ściany wokół mnie i ja sam nad kartką odrzucam wszystko, chcę pisać i wciąż grać to tylko szczery rap, prawdziwy prosto z serca wokal, kładziony na bit, opisane wszystko w wersach. Życie jest darem, darem, lecz to tylko chwila. Raz wygrywamy, raz musimy się zatrzymać, powstrzymać od nieprzemyślanych decyzji, żeby wszystko było spoko. No to idź z tym, nie odpuszczać nigdy, gdy sam na polu walki. Pokaż charakter i ambicje, to wystarczy. Ja żyję chwilą, łapię każdy promień szczęścia i mam nadzieję, że ty też je sięgasz, dostrzegasz to co pozytywne, świat w lepszych barwach. Przyjęta jest radość, a odrzucona pogarda, niestety tak jest, ale z czasem wszystko mija. Pamiętaj, życie to tylko chwila.
Nie odpuszczaj chwil, których tak bardzo kochasz. Ty sam decydujesz, gdzie kroki stawiasz. Żyjąc chwilą, trafiasz na przeszkody. Na szczyt nie prowadzi winda, lecz kręte schody. Nie odpuszczaj chwil, których tak bardzo kochasz. Ty sam decydujesz, gdzie kroki stawiasz. Żyjąc chwilą, trafiasz na przeszkody. Na szczyt nie prowadzi winda, lecz kręte schody. Wiem, tylko w chorobie ceni się zdrowie. Twoje narzekanie staje się już monotonne. Wciąż widzę, jak się zapadasz w dół. Przy tobie stół i żaden ci nie pomógł. W końcu tak bywa, chłopcze, najlepiej pozbyć się bydła, pozbyć się bydła. Zrozum proszę, żyj póki może, swoją chwilą żyj, swoją chwilą. Wciąż napiera cię nadzieja na lepsze jutro. Tylko proszę, nie rozwiązuj tego wódką. Spójrz w lustro i powiedz, co ty widzisz. Chłopaka z ulicy, który milczy, prowadzi do innego świata. Zrozum, panie, to twoja przeszłość, a za nią krata. Taka prawda, w dupie miej wszystko. Nic nie robiłeś oprócz piwo i ławka. Kara cię spotkała za to, jak żyłeś. Mówiłem, nie żyj chwilą, ostatni bilon wydaj na osobę najbliższą i bądź w końcu duszą wrażliwą, duszą wrażliwą. Nie odpuszczaj chwil, których tak bardzo kochasz. Ty sam decydujesz, gdzie kroki stawiasz. Żyjąc chwilą, trafiasz na przeszkody. Na szczyt nie prowadzi winda, lecz kręte schody. Nie odpuszczaj chwil, których tak bardzo kochasz. Ty sam decydujesz, gdzie kroki stawiasz. Żyjąc chwilą, trafiasz na przeszkody. Na szczyt nie prowadzi winda, lecz kręte schody. Nie odpuszczaj chwil, których tak bardzo kochasz. Ty sam decydujesz, gdzie kroki stawiasz. Żyjąc chwilą, trafiasz na przeszkody. Na szczyt nie prowadzi winda, lecz kręte schody.
Nie odpuszczaj chwil, których tak bardzo kochasz. Ty sam decydujesz, gdzie kroki stawiasz. Żyjąc chwilą, trafiasz na przeszkody. Na szczyt nie prowadzi winda, lecz kręte schody.